Bardzo serdecznie witam przewodniczącego Rady Dzielnicy XVI, pana Sławomira Górę. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak już wspomniałam, na terenie szesnastki w tym roku ostatnio dzieje się bardzo dużo. Zmiany widoczne są przede wszystkim na chodnikach, powstaje wiele nowych parkingów. Czy jest to jedno z ważniejszych zadań wykonywanych obecnie?
Tak naprawdę to problem miejsc parkingowych to jest jeden z problemów, którymi chciałem w tej kadencji się jakby tak szczególnie zająć. I dlatego takim moim priorytetem jest właśnie poprawianie czy ustawianie w lepszy sposób tych samochodów, które tak naprawdę na dzień dzisiejszy parkują po prostu byle gdzie, gdzie mają po prostu kawałek miejsca. I w tym roku udało już się zrobić kilka takich miejsc, o których będziemy dzisiaj mówić, które tak naprawdę porządkują tą sprawę i wydaje mi się powoli, powoli poprawiają warunki parkowania tych samochodów w tak zwanych ciasnych ulicach, w ciasnych osiedlach.
Nasza kamera rzeczywiście zauważyła zmiany na terenie osiedli, między innymi na osiedlu Kalinowym, a dokładnie na ulicy Świętej Rodziny. Jakie prace ostatnio zostało tam przeprowadzone?
Ulica Świętej Rodziny tak naprawdę dla niektórych mieszkańców może być z takim niedosytem przyjęta, dlatego że okazuje się, że zrobiono tylko kawałeczek. Kawałeczek tak naprawdę miejsc parkingowych, gdzie można by było wykonać dużo więcej. No niestety jest to związane z tym, że proces projektowania i wykonywania dokumentacji jest czasochłonny, w jednym z przypadków nawet czteroletni, a więc podjąłem taką decyzję z zarządem, że postaramy się robić to w mniejszym zakresie, ale w wielu miejscach dzielnicy. I ulica Świętej Rodziny jest tak naprawdę miejscem, gdzie zrobiliśmy 10 miejsc parkingowych w tym roku, zrobimy kolejne 10 w przyszłym roku i mam nadzieję, że do końca kadencji zrobimy tych miejsc w sumie aż 40. I to tak naprawdę nie rozwiąże może w pełni tego problemu przy tej ulicy, ale mam nadzieję, że na pewno poprawi tą sytuację, która jest na dzień dzisiejszy w tym miejscu.
Jeżeli chodzi o modernizację właśnie osiedla Kalinowego, jakie prace Państwo jeszcze przewidujecie na ten rok, a może już na przyszły?
Znaczy na ten rok już praktycznie zakończyliśmy prace, które mieszkańcy mogą zobaczyć, dlatego że pozostałe prace, które jeszcze trwają, to są prace przygotowujące dokumentację projektową do ulicy Samorządowej, która mam nadzieję, że w przyszłym roku również niestety kawałkami, ale będzie wykonywana. Jest wykonany również parking przy Młodzieżowym Domu Kultury Korczak, gdzie powstało, że tak powiem, przynajmniej 20 miejsc parkingowych, które tak naprawdę są ogólnodostępne, bo brama jest otwarta.
I to, co nas cieszy, to współpraca z dzielnicą, ze spółdzielnią mieszkaniową Bieńczyce, która to tak naprawdę po drugiej stronie ulicy wykonuje parkingi na swoim terenie, co w tak zwanym końcowym rezultacie może być, ja bym to powiedział, przykładem dobrej współpracy Rady Dzielnicy i Spółdzielni Mieszkaniowej i będzie takim, moim zdaniem, perełką taką, która pokaże, że jest jeszcze miejsce w dzielnicy Nowa Huta, w dzielnicy Bieńczyce, gdzie można powiedzieć, miejsca parkingowe to już nie jest problem.
Wiele zmieniło się również i na innych osiedlach, na innych ulicach, również na ulicy Łokietkówny czy Anny Jagiellonki. Z czego tam powinni cieszyć się mieszkańcy?
Myślę, że ulica Anny Jagiellonki niestety jest to ulica, gdzie bardzo mało miejsca jest. Nie ma już takiego komfortu wielkiego, gdzie można było powiedzieć, że zrobimy parkingi przy blokach i będą mogli mieszkańcy z tego powodu się cieszyć. W tym roku rozpoczęliśmy w takim miejscu na samym początku tak naprawdę tej ulicy, przed szkołą. Część może ludzi może odebrać to, że zrobiliśmy parking w szkole, a tak naprawdę zrobiliśmy parking tam, gdzie było miejsce. Mam nadzieję, że również to takie robienie po kawałku znajdzie zrozumienie wśród mieszkańców, że w przyszłym roku kontynuujemy ten zakres, rozszerzamy i będziemy schodzić również w dół. Mam nadzieję, że pod koniec roku spróbujemy zrobić taką małą sondę wśród mieszkańców tej ulicy, rozmawiając z przedstawicielami wspólnot mieszkaniowych, które pokażą, czy rzeczywiście możemy wchodzić z tymi parkingami bliżej bloków, bliżej okien tak naprawdę mieszkańców, czy zostawiamy ten temat taki, jaki jest, czyli powiem szczerze, bałagan. I dlatego chciałbym mieć poparcie mieszkańców tutaj w tych działaniach, dlatego że ostatni taki element, który mnie wstrzymuje, to po prostu niechęć mieszkańców do robienia nowych inwestycji na terenach zielonych, ale trzeba iść na kompromis, prawda? Musimy jakiś kompromis wypracować i myślę, że takie spotkania z mieszkańcami będą ten kompromis powoli budować.
A w jaki sposób przebiegła modernizacja ulicy Łokietkówny?
Ulica Łokietkówny tak naprawdę to jest właśnie taka ulica, gdzie miejsca parkingowe, czy jeżeli mówimy o chodnikach, to część chodników przed blokami już jest wykonana. Zostały tak naprawdę niewiele tych chodników, które tam zostały niewykonane. Praktycznie zostaje miejsce parkingowe, budowa parkingu przy żłobku tak naprawdę, czy na samej górze tej ulicy. I to jest inwestycja, która trwa projektowa tak naprawdę, która trwa 4 lata, co jest dla mnie osobistą nawet porażką, że to tyle trwa. Ale mam nadzieję, że dołożę tutaj teraz wszelkich starań, żeby ta inwestycja zakończyła się jeszcze w tym roku. Nie